Kolejny, trzeci już punkt wymazowy powstał w Tarnowie. Utworzyło go Centrum Medyczne KOL-MED. Wymazownia działa od poniedziałku drugiego listopada. Miejsce to powstało ze względu na duże zapotrzebowanie na wykonywanie badań na obecność koronawirusa u mieszkańców regionu.
Ponieważ tych osób zaczęło przybywać, to zarówno i tu pan marszałek zwrócił się z taką opcją, żeby chociaż wspomóż i troszkę tych więcej badań wykonać. Rozmawiałam też z panią dyrektor Anną Czech, która również potwierdziła taką potrzebę.
O tym, jak funkcjonuje punkt wymazowy, informuje dyrektor Kolmedu.
Można wejść na naszą stronę internetową, tak jest najlepiej, w w w kropka kolmed kropka tarnow kropka p l. Tam są wszystkie informacje, łącznie z numerem telefonu, na który trzeba dzwonić. Rejestrujemy od dzisiaj, od godziny ósmej do czternastej i od poniedziałku do piątku pod numerem telefonu komórkowego, który jest podany na stronie. Państwo możecie dzwonić i rejestrować się.
Wymazy będą pobierane w dni powszednie od godziny piętnastej do godziny osiemnastej, z kolei w soboty i niedzielę od ósmej do dwunastej.
Nie wykluczamy, że jeżeli będzie duże zapotrzebowanie, to te godziny ulegną wydłużeniu lub skróceniu, jeżeli nie będzie takiej potrzeby. Więc y, obowiązuje rejestracja telefoniczna. Chcemy, żeby to było uporządkowane, żeby po prostu ludzie nie stali godzinami, tylko przyjechali na określoną godzinę i y, mieli tę y, możliwość pobrania po prostu materiału.
Punkt wymazowy będzie działał na zasadzie drive-thru.
Wygląda to tak, że wjeżdżają Państwo y, wzdłuż budynku B, między, czyli między, mówiąc tak językiem takim bardziej dostępnym, między naszym budynkiem a dworcem P K S-u dawnym w dół i tu dzięki uprzejmości naszego sąsiada, o którym muszę powiedzieć, pana Andrzeja Mądla, istnieje możliwość skrętu później w prawo i wyjechanie na ulicę Krakowską, tak żeby nie blokować ruchu, pasa ruchu i żeby nie stanowić po prostu jakiegoś dodatkowego utrudnienia.
Osoby, które dostały skierowanie na badanie, będą musiały pamiętać o kilku ważnych zasadach.
Dwie godziny przed badaniem nie należy pić, palić papierosów, nie należy jeść, żuć gumy, płukać ust jakimiś środkami dezynfekcyjnymi, myć ust, także po prostu starać się te dwie godziny takiego reżimu przed badaniem zachować. Bo ponieważ te badania w tygodniu są po południu, no to tu nie oczekujemy, żeby być na czczo, tylko po prostu zachować te minimum dwie godziny takiego reżimu.
Wyniki badań będą dostępne do siedemdziesięciu dwóch godzin.